Witam Was serdecznie w ostatniej części poświęconej mojemu pozytywowi organowemu i zapraszam Was na odcinek. Dzisiaj o najbardziej charakterystycznej części organów, którą oprócz stołu gry widzimy, o piszczałkach. Piszczałka organowa to element organów, który wydaje dźwięk. Ilość ich w organach może być od kilkudziesięciu nawet do kilku tysięcy. Piszczałki mogą mieć bardzo różną budowę, by zróżnicować ich brzmienie. W zasadzie występują dwa typy piszczałek. Labialne, inaczej wargowe, i stroikowe, czyli języczkowe. Piszczałka to długa rura o przekroju prostokątnym lub okrągłym. Może być wykonana z metalu, na przykład cyny, ołowiu, cynku, stopu miedzi czy mosiądzu, albo z drewna lub czasem z innego materiału, na przykład szkła, kartonu czy plastiku. Piszczałki mogą być otwarte lub zakryte od góry tak zwanym szpuntem, na przykład flet kryty. Rozmiar piszczałek jest bardzo zróżnicowany, od kilku milimetrów do kilku metrów, nawet dziesięciu. Największe piszczałki należą do głosów sekcji pedału. Najpopularniejszy to subbas szesnastostopowy, ale w dużych organach spotyka się też głos trzydziestodwustopowy. Ważnym elementem jest też przekrój piszczałki oraz odległość warg, inaczej labii, od siebie. Mówimy wtedy o menzurze piszczałki lub głosu. Rozmiar piszczałek podawany jest w stopach. Jedna stopa to około trzydzieści i pół centymetra i tak na przykład głos ośmiostopowy to taki, gdzie jego największa piszczałka ma osiem stóp wysokości, czyli w okolicach dwa metry i czterdzieści cztery centymetry. I to jest dźwięk C wielkie. Głos szesnastostopowy jest o oktawę niższy, a czterostopowy o oktawę wyższy od ośmiostopowego. Dwustopowy o dwie oktawy wyższy od ośmiostopowego. Określenie stopażu jest opisane na registrach obok nazwy głosu. Głos to grupa piszczałek wydających dźwięk o jednakowej barwie. Głosy w organach dzieli się na labialne, wargowe i stroikowe, językowe. W głosach wargowych dźwięk powstaje w wyniku zaburzeń przepływu powietrza w szczelinie, jaką tworzą wargi piszczałki. Wysokość wydobywanego z piszczałki dźwięku należy od jej długości. O barwie dźwięku decydują szerokość piszczałki, kształt korpusu i wysokość wycięcia warg oraz rodzaj materiału. Głosy wargowe dzielimy między innymi na pryncypały, to są podstawowe głosy w organach, flety, głosy o miękkiej barwie, głosy smyczkowe naśladujące lekko instrumenty smyczkowe, językowe, czyli stroikowe, naśladujące instrumenty dęte.
I są jeszcze głosy mieszane, tak zwane mikstury, gdzie na jeden dźwięk przypada kilka piszczałek. Piszczałki, czyli główne źródło, z którego pochodzi dźwięk w organach i w tym moim pozytywie, to są po prostu rury, które grają, tak to można krótko określić. Ja w moim instrumencie posiadam dwa głosy, tak jak wcześniej wspomniałem. Jeden głos to jest drewniany i to jest taki kryty flet. Właściwie wzorowałem się wymiarowo i budową tych piszczałek na głosie, który nazywa się burdon. Jest to głos ośmiostopowy, co oznacza, że moja największa piszczałka powinna mieć osiem stóp długości, czyli w okolicach dwa metry czterdzieści kilka centymetrów, ale ona ma tylko połowę z tego, ponieważ jest zakryta. Tak jak już wcześniej powiedziałem, piszczałka, która jest przykryta, gra o, o oktawę niżej. Drugi głos mój to są piszczałki metalowe, głos czterostopowy i te piszczałki są otwarte. W organach piszczałkowych występują dwa rodzaje piszczałek. Piszczałki właśnie wargowe, tak zwane labialne, i piszczałki języczkowe, czyli stroikowe, gdzie źródłem dźwięku jest drgający stroik. To jest taka blaszka, podobna blaszka, która drży też w harmonijce ustnej albo w akordeonie, czy, czy w instrumentach podobnych w fisharmonii na przykład tak samo takie stroiki występują. Z tym, że piszczałka organowa jest troszeczkę inaczej skonstruowana, gdyż ten stroik jest też umieszczony w takiej jakby rurce, do której wchodzi powietrze i ona ma jeszcze roztrąb, taką czarę o, o różnej długości, różnych kształtach są te części, te elementy, które powodują, że brzmienie samo jest zróżnicowane. Głosy takie w organach najczęściej imitują głosy instrumentów dętych, czyli powiedzmy obój, fagot, ewentualnie trąbka czy puzon, w zależności w jakich rejestrach one grają. Niestety nie mogę Wam zaprezentować takiej piszczałki stroikowej, ponieważ nie dysponuję taką piszczałką, nie mam takiej piszczałki, ale rysunek, który Wam tutaj przedstawiam, pokrótce mniej więcej pokazuje, jak jest taka piszczałka zbudowana. Pierwsze Wam pokażę piszczałki drewniane, czyli z tego mojego głosu burdon ośmiostopowego. To jest najmniejsza piszczałka, która u mnie występuje, to jest C trzykleśne. Ona sobie gra lekko i to jest piszczałeczka przykryta takim specjalnym kołkiem. To się fachowo nazywa szpunt. Tym szpuntem po prostu wbijając go głębiej albo wyjmując, stroimy piszczałkę. Dźwięk potrafi być wyższy lub niższy, gdy regulujemy tym szpuntem.
To jest moja naj, największa piszczałka, C wielkie, ponieważ to jest pierwsza piszczałka, a, a ja mam zakres od C wielkiego do C trzykreśnego, ale generalnie ona może być C małym, gdy ją będziemy używać jako piszczałkę odkrytą. Ona w tej chwili ma szpunta wyjętego. Gdy przysłonimy tutaj sobie, żeby ona mogła zagrać, to ona zagra nam o oktawę wyżej. I to jest C małe w tym momencie, gdy zakryjemy ją szpuntem, czyli tu go włożymy. Ja to zrobię na razie tak niespecjalnie ją strojąc. Teraz słychać, że ona gra o oktawę niżej. W momencie, gdy przykryłem ją tym szpuntem tutaj na końcu piszczałki, w ten sam sposób stroimy piszczałkę. Wbijając go dalej, dźwięk się robi wyższym, wyjmując na zewnątrz, dźwięk jest niższy. Cała piszczałka to jest rura kwadratowa, sklejona z listewek. Tak jak wcześniej powiedziałem w którymś tam odcinku, chyba pierwszym, że mój pozytyw jest zbudowany na zasadzie najtańszej, czyli takim najtańszym kosztem, żeby dużo pieniędzy nie wydawać. Więc to jest przykład piszczałki, która jest zbudowana z listewek błazerii. Tu nawet widzimy specjalne takie, jak w błazerii są takie szczeliny na tak zwane pióro, <laughs> to one jeszcze tutaj mi zostały, ponieważ akurat wymiar tych listew, tych listew błazeriowych pasował mi do tej piszczałki, więc z tego jest zbudowana ta piszczałka. Najważniejsze elementy, dzięki którym dźwięk się wydobywa, to są te wargi. To jest warga górna piszczałki. Ta część to jest rdzeń albo serce, niektórzy mówią na to, określają. Tu przez tą stopkę, gdy wchodzi powietrze i przykryjemy to takim klockiem, który tworzy dolną wargę w tym momencie, tu jest jako dolna warga, to przez tą szczelinę powietrze, które się wydobywa, ono uderza w tą górną wargę, jest rozbijane i na takiej zasadzie dźwięk powstaje. Zasada normalnego fletu albo gwizdka. Także konstrukcja takich piszczałek nie jest bardzo skomplikowana. Cała filozofia polega na ich wymiarach, czyli na długości, tutaj tej szerokości, czyli tak zwanej menzurze, i wtedy te głosy różnią się barwami. No, dlatego może być Kilka głosów drewnianych wybudowanych, które będą przykryte szpuntami albo normalnie otwarte, będą miały różną menzurę, czyli będą cieńsze albo będą grubsze i one też będą za każdym razem inaczej brzmieć. Dzięki temu mamy różne określenia głosów, tak jak na przykład jeżeli chodzi o drewniane, często to są głosy fletowe, takie jak burdon na przykład, czy gedek albo gedak, to różnie jest określane i może to być flet zakryty szpuntem, czy otwarty i one też w tym momencie, nawet gdy jest o takiej samej menzurze piszczałka, też lekko inaczej brzmią i to już jest inne zabarwienie danego głosu. Piszczałki zakryte takie szpuntami używa się w miejscach, gdzie jest mało miejsca i nie można postawić piszczałki większej, ponieważ wyobraźcie sobie, że ja tutaj mam tą piszczałkę i to jest jako C wielkie ośmiostopowego burdona, czyli piszczałka normalnie otwarta by miała, tak jak powiedziałem, dwa metry, około dwa metry czterdzieści wysokości. No ja bym ją tu za bardzo nie mógł zmieścić. Dzięki temu, że jest zakryta, ma o połowę mniej, czyli w okolicach tam metr dwadzieścia kilka. Długość piszczałki nie mierzy się od jej początku tutaj do końca, tylko mierzy się od tego momentu, czyli od tego, od, od tego rdzenia, od tego, od tu gdzie jest ta szczelina, którą powietrze wychodzi i uderza w tą górną wargę. Od, od tego momentu mierzymy długość piszczałki i tak jest podawany stopaż piszczałki, nie? Także ta część na przykład może być jeszcze krótsza albo może być dłuższa. Ona specjalnie nie wpływa na wysokość dźwięku, natomiast najważniejsza jest, jest ta długość piszczałki. Od tego momentu ona decyduje o wysokości dźwięku. Ten głos w moim instrumencie to są piszczałki metalowe, otwarte. Te akurat większe piszczałki są zbudowane z cynku, z blachy cynkowej. Tak samo analogicznie jak w tamtej piszczałce drewnianej, którą prezentowałem, mamy tutaj wargę dolną, wargę górną. Tutaj w środku widzimy ten rdzeń. Ta piszczałka jeszcze ma tak zwane baczki. Te dwa elementy, te dwie blaszki po bokach to są baczki, one też wpływają na barwę dźwięku. Inaczej lekko będzie brzmieć piszczałka Bez tych baczków, a inaczej będzie brzmieć z nimi. Tutaj jeszcze taki szczegół jest w na rdzeniu, na, tam gdzie jest ta szczelina, gdzie się powietrze wydobywa, są jeszcze takie drobne nacięcia. Te nacięcia też wpływają na barwę dźwięku. Inaczej lekko brzmi piszczałka bez tych nacięć, a inaczej brzmi z tymi nacięciami. I ta piszczałka brzmi w ten sposób. Słyszymy, że to nie jest już taki miękki flecik, tylko bardziej takie ma płaskie brzmienie, nie takie, takie okrągłe fletowe, tylko bardziej płaskie. Tutaj jest troszkę mniejsza piszczałka z tego samego głosu, ale w zabarwieniu brzmi tak samo jak ta większa. Jak się takie piszczałki stroi, ponieważ pokazałem, że te piszczałki, które ma, są zakryte i mają szpunt, stroimy szpuntem, czyli wbijając go, idzie piszczałka do, dźwięk do góry albo, albo w dół. Natomiast w piszczałkach takich odkrytych, tych akurat metalowych, tu mamy taki otwór, takie wycięcie i jest ta część wycięcia jest zawijana. Taki fragment blaszki wycięty jest zwijany i tą blaszkę, jeżeli będziemy zwijać dalej, to piszczałka będzie dźwięk mieć wyższy. Gdy będziemy ją rozwijać z powrotem, dźwięk piszczałki będzie się obniżał. Można jeszcze stroić piszczałki metalowe w inny sposób. Są czasem strojone piszczałki w ten sposób, że tu z góry jest nasuwany taki pierścień na tą piszczałkę i tym pierścieniem regulując w dół i w górę, dźwięk piszczałki jest wyższy albo niższy. Bardzo często patent z tym pierścieniem jest stosowany w budownictwie organowym angielskim. Angielskie piszczałki często są właśnie z tymi pierścieniami. U nas bardziej są spotykane z tym nacięciem i z, tym zwinię-, z tą zwiniętą częścią tej blaszki, którą się stroi piszczałkę. Pokazałem Wam tutaj moją największą piszczałkę metalową, którą w tej chwili tutaj mam w tym pozytywie, a tu Wam pokażę piszczałeczkę tego samego głosu, która u mnie w tym wypadku jest najmniejsza. Ta piszczałka cała jest skonstruowana ze stopu cyny z ołowiem i to jest ostatnie C u mnie, czyli C trzykreślne przy głosie czterostopowym. A tak ją słychać. Mam nadzieję, że w miarę zrozumiały sposób objaśniłem Wam budowę piszczałki organowej, i drewnianej, i metalowej.
To była ostatnia część, którą poświęciłem budowie mojego pozytywu organowego. Niewykluczone, że jeszcze powrócę do tego instrumentu, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, nie jest on jeszcze ostatecznie skończony, a wiele rzeczy tu jest i do ukończenia, i do poprawienia nawet, żeby całkowicie dobrze grał. Jeżeli odcinek Wam się podobał, subskrybujcie kanał, wbijajcie łapki i piszcie w komentarzach, co byście jeszcze chcieli się dowiedzieć ciekawego. Zatem do następnego odcinka, pozdrawiam, cześć. Tu go włożymy. Ja to zrobię na razie tak niespecjalnie ją strojąc, ale żeby przykryć. Coś mi tu nie chce tu wejść teraz. Jakim cudem? Nie, źle jest zakryta. Czemu mi to nie chce teraz tu wejść? Jakim to sposobem się stało, że to nie chce wejść? Co drzewo zapracowało na suchym? Przecież tu mam strzałkę. Co jest? O, teraz mi weszło.